Siemano! Jestem Polski Zychu i w tym poradniku pokażę, jak zrobić swój własny serwer Minecraft bez hamachi. Wchodzimy w przeglądarkę internetową. W moim przypadku to będzie Google Chrome. Wpisujemy Minecraft 1.6.4.jar. Link podam w opisie. Wybieram sobie dowolną wersję. W moim przypadku to będzie 1.6.4, serwer jar. Zachowaj. To sobie możemy zamknąć. W międzyczasie wpisujemy CMD. Wkładam sobie na bok. Czekamy, aż się nam pobierze. Jak się nam pobierze, bierzemy kopiuj, wrzucamy do foldera jakiegoś, najlepiej pustego, otwieramy, co się pobierze. Jak się nam pobierze, wychodzimy, włączamy serwer i teraz róbcie to, co ja. Na samym dole mamy nazwę serwera. Możecie pisać dowolnie, co chcecie. Na przykład tu mamy, czy nam się chcą, czy chcemy, żeby nam się spełnili potwory, jak chcę, true, tu liczba, ile chcę, żeby ile osób żeby weszło na nasz serwer, na przykład 40. Tutaj online mode, jak ktoś ma premium, to niech sobie ustawi true. Jak ktoś nie ma premium, to false. Tu IP, serwer IP, to wam podam. Wchodzicie CMD, wpisujecie To podam w opisie. Szukamy IPv4 adres. Wpisujemy to IP. Zapisujemy. Wychodzimy z tego też. Odpalamy Minecrafta. Wpisujemy to IP. Przepraszam. Jeszcze odpalamy nasz główny serwer. Już wam włączy. Wpisujemy to IP. I mamy serwer. Jak widzicie. Wszystko działa. IP podam wam w opisie. Kto chce, może wejść. Możecie mi robić. To było na tyle. Jeśli się podobało, łapka w górę, sub. Cześć!